No więc ktoś zapytał mnie, jem żelki, zaraz skończę, to nie, to nie potrwa cały film. Ktoś spytał mnie, co sądzę na temat nowego filmu Boxdela. Tak, luźno. No więc patrzę, czy Budda ma rację, co ukrywali szefowie Fame. I, i, myśl, i myślę, czy przypadkiem moment temu Boxdel nie mówił, że on nie chce już yy, kłótni żadnych. Moment temu Michał wrzucał takie coś.
Dowiedziałem się, że będę tatą. Nawet nie wiecie, jak bardzo chciałem się tym z wami podzielić.
Nie wiemy. Wiemy o tym. Wiemy dokładnie. To dziecko byłoby głównym źródłem kontentu dla ciebie. Nie zda- zdajemy sobie w stu procentach sprawę. Co więcej, jeżeli to byłaby dziewczynka i miałaby czternaście lat i ktoś wysłałby jej zdjęcie penisa nie swojego, to myślę, że wykazałbyś się ogromną wyrozumiałością, no przecież to są żarty wszystko.
Chciałem się oczyścić głównie dla mojego dzieciaka i jemu poświęcić cały swój czas, myśli i moje życie.
I jak zawsze altruista, w sensie Boxdel w ogóle robi wszystko dla innych. To jest, to akurat jest, to jest oczekiwane.
Musicie wiedzieć, że wszechobecny stres, który towarzyszy pracy nad tym materiałem, odciska głębokie piętno nie tylko na mnie, ale na wszystkich ludziach wokół. Ale dla mojej partnerki, mamy naszego dziecka, ciężar tego stresu był za duży. Kilka dni temu moje marzenie o zostaniu ojcem i generalnie nasze marzenia o rodzicielstwie legły w gruzach. Moja partnerka poroniła.
<clears throat> Nie śmieję się z poronienia, żeby było jasne. Śmieję się z tego, że Boxdel wstawił screenshot skierowania. No cóż, dziecka nie ma, ale content jakiś zawsze da radę wycisnąć. <clears throat> To jak ja to rozumiem, to że my, jako widzowie, cała opinia publiczna, wszyscy jego adwersarze, jego przeciwnicy wielcy internetowi, z którymi on prowadzi te bat-, znaczy to już jest batalia z samym sobą, ale też powiedzmy, że z kimś tam, mamy się czuć winni. To jest, bo to jest obciążające. No, ten stres, który wy wywołaliście, był za duży. Za to z mojego punktu widzenia Michał po prostu zabił swoje dziecko. To jest y, bolesna może myśl, żeby ją przeprocesować, ale nikt nie kazał ci nagrywać filmów do internetu, nikt nie kazał ci pracować nad żadnym materiałem, nikt nie czeka na żaden materiał od ciebie. Możesz zacząć robić nowe rzeczy. Wiem, że nie masz pomysłu, ciężko o nowy content, ale nie, po, nie popełniajmy błędu, żeby myśleć, że kto inny zabił dziecko niż stres, który Boxdel ściągnął na swoją rodzinę.
Zamiast wstawania z uśmiechem
A! I co istotne w ogóle, statystyki poronień, z tego co wiem, szacuje się, że około piętnaście procent wszystkich ciąż ulega poronieniu, tak więc co czwarta kobieta w swoim życiu doświadczy przynajmniej jednego poronienia. No bo zakłada się, że jest więcej niż jedno dziecko, piętnaście procent, nie dwadzieścia pięć procent oznacza, bo co czwarta ludzie mają więcej niż jedno dziecko. Co więcej, cztery kobiety na tysiąc poronią aż trzykrotnie. Poronienie nie jest rzadką rzeczą, na pewno jest ciężką emocjonalnie, jest przykrą rzeczą, ale nie jest rzadkie. To nie jest tak, że niewiarygodna presja, która spływała na Boxdela, spowodowała, że jemu to się przytrafiło. To się dzieje ludziom. Robienie z tego czegoś wyjątkowego, czy osobistej wielkiej tragedii, pokrzywdzonego, potraktowanego najgorzej przez życie Boxdela, jest ruchem patologicznym, jak zawsze od Boxdela. Jest manipulacyjnym, patologicznym ruchem.
na twarzy i odliczania dni do narodzin, Każdego dnia budzę się teraz z myślą, jak wyglądałby mój syn lub córka.
Ja wiem, ja wiem jakby wyglądał, bo po genach, czyli mega wysoki, metr dziewięćdziesiąt minimum, atletyczna budowa, silny, taki do, no do M M A na pewno, gotowy do walki. No i knaga naprawdę, no pokaźna. Tam naprawdę naganiacz byłby taki, że no nie ma za co w każdym razie, Michał. Ja odpowiadam ci na to pytanie, jakby wyglądał. Już nie musisz się tym martwić akurat.
Wyssało to ze mnie wszystkie emocje. W sumie to nie wiem, co mam wam powiedzieć, nie wiem, co mam zrobić, nie wiem nawet, czy w pełni to do mnie dotarło. Za to wiem, że w tym miejscu zamykam temat oczyszczenia i chcę jedynie spokoju. Dowiedzieć
Kluczowe? Chcę jedynie spokoju. Ta końcówka to powinien być tytuł kolejnego filmu. Powinien się nazywać Boxdel chce jedynie spokoju. I film tak by się zaczynał.
W dzisiejszym odcinku rzucimy nowe światło na sprawę Jose Kolekcjonera i Buddy. Spółka, w której był Budda, nie miała praw do illegala. Zobaczycie nieczyste
Spółka, w której był Budda, nie miała praw do ilegala, ale nie opowiem wam o tym, ponieważ chcę odpocząć.
i niehonorowe zagrywki włodarzy Fame. Raty miały zostać wstrzymane.
Raty miały zostać wstrzymane, ale nie obchodzi mnie to, bo nic nie czuję.
Zdradziłeś kobietę. Zdradziłeś matkę swojego dziecka.
Ja, wyrocznia moralna. No więc ja bym nie chciał bardzo obejrzeć tego filmu. Mój watch time przełoży się na promowanie tego filmu. Hej. Watch time jednej osoby nie ma znaczenia. Znowu, głos jednej osoby w wyborach nie ma znaczenia. Wszyscy poszli na wybory, to miałoby znaczenie. Jakbyśmy wszyscy nie oglądali Boxdela, to problem sam by się rozwiązał.
Szykowane są dla Was nowe, ciekawe projekty.
O, zobaczmy to.
Dość już mam. Widzowie, traktuję ten film jak lekcję pokory. Zrobiłem w nim coś, co chciałem zrobić od dawna, czyli przyznałem się do błędu.
Co, czyli?
Fame nie jest krystaliczne i chciałem tym materiałem zachęcić pozostałych włodarzy, żeby się po prostu ogarnęli. Dość już mam afer i zamiatania wszystkiego pod dywan.
Dość już mam afer. I zamiatania wszystkiego pod dywan. Czyli chcesz nie zamiatać pod dywan, chcesz mówić. Czyli chcesz afer. Czy ja, czy ja jestem popier...
Bardzo żałuję, widzowie, że nie zrobiłem tego wcześniej. Uniknąłbym wtedy wielu niedomówień i przede wszystkim oszczędziłbym sobie nerwów. Na obecną chwilę przyszłość wygląda dobrze. Szykowane są dla Was nowe, ciekawe projekty, o
A ten, a... Nie budzisz się i nie myślisz, jakby wyglądał y, twój syn cały czas? Minęły jakieś pewnie z dwa tygodnie.
których usłyszycie niebawem. Jest w tej całej sytuacji coś dobrego. Mianowicie złapałem zajawkę i nauczyłem się tworzyć lepsze, bardziej jakościowe treści, więc myślę, że jest na co czekać.
Co?
Trzymajcie się, widzowie, i do zobaczenia. Wow! Czarne orzełki, au!
Mam ogromny problem Że czuję się chory za każdym razem, jak na to patrzę. Jeżeli jesteśmy świadkami dużej patologii, a to jest niekończąca się manipulacja. Te zdania sobie zaprzeczają, on chce, chce spokoju, ale nauczył się tworzyć lepsze materiały, więc jest na co czekać, bo będzie bardziej tam więcej gnoju, ale też jednocześnie nie chce stresu, chce odpocząć, nie ma co zamiatać pod dywan. To jest yy, miraż złożony z totalnych manipulacji i nadużyć. I teraz macie dwie opcje. Albo to tak nazwiecie i wtedy patologia zostaje tam, albo nie nazwiecie i wtedy patologia jest odczuwana tu. Możliwe, że tak okazjonalnie macie. I mi zawsze jest trochę niedobrze po tych filmach. Opcje są dwie. Chora psychicznie osoba, z zaburzeniami na pewno, ale chora psychicznie osoba, albo super wyrachowana P R-owa persona, co pewnie też wpisuje się w zaburzenie i chorą psychicznie osobę. Psychopatię z grubsza. No i to jest właściwie chyba to, co sądzę o filmie nowym Boxdela.